Hej, siemano, z tej strony L three ikmer, witam was w pierwszym odcinku, powiedzmy, nowej serii. Hmm, roboczo sobie nazwałem to Perełki za darmo. A dokładnie chodzi tutaj o gry takie, powiedzmy, niezależne, nazwijmy je tak, które są do pobrania za darmo. I tak, na pierwszy ogień przyszła gra of Light and... Czekajcie, żebym się nie pomylił. Of Light and Shadow, tak. I teraz tak, co by tu mógł powiedzieć o tej grze? Mm. Jak widzicie, gra jest w stylu dwa D, chociaż ma modele trzy D, ale to już szczegół. I teraz tak. Mm. W grze wcielamy się w dwie postacie. Jak widzicie tutaj, może uda mi się jakoś to zrobić. O, tutaj pokazują nam klawisze takie Xboxowe. E, ale to można sobie w menu sprawdzić, jakie to są przyciski. Teraz tak, e, teraz biegamy kolesiem od światła, że tak nazwijmy. Tak jak sam tytuł mówi, Light and Shadow. Czyli tak, to jest pan Light, który wchodzi w ciemność, zaczyna go boleć, jak widzicie. Coś tam się dzieje. No ale dobra. On musi... Yy, musimy tutaj przechodzić z, yy, wiecie, od lewej do prawej strony, całą mapkę, ale nie możemy yy, wchodzić właśnie w takie ciemne zakamarki. Musimy uważać na nie, po prostu zginiemy, tak? A oczywiście na lawę trzeba uważać. Tutaj ten, powiedzmy, roślina to jest checkpoint. Okay. No ja tam mm, troszkę przeszedłem tej gry. Nie mówię, że dużo, bo przeszedłem może trzy etapy. I chcę się z wami nią podzielić, bo ma naprawdę fajną mechanikę. I co? Co mogę powiedzieć o tym kolesiu, którym teraz sterujemy? Jak widzimy, może poruszać się tylko w świetle. I potrafi skakać. Potrafi skakać, tak. Jak na razie mogę powiedzieć wam tyle umiejętności jego. Może dalej się jakieś jeszcze tam ukażą. Dostaniemy jakieś umiejętności. A, ale mi się zdaje, że nie. Najprawdopodobniej nie. No i dobra, i teraz doszliśmy do końca pierwszego etapu. Teraz jak widzimy, ładuje się nam etap drugi i już mamy innego kolesia na tapecie. Jest to pan Shadow. Ten pan nie potrafi skakać, ale za to potrafi Chodzić po suficie. Zobaczcie, co sprawdzę. Nie wiem czemu, ale gra resetuje mi cały czas ustawienia. I nie patrzcie na rozdzielczość, bo rozdzielczość też nie jest taka, jaka powinna być. Jest tysiąc siedemset, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. No ale dobra, mniejsza o to. O, mogę wam pokazać levele. Mówię. Tutaj przeszliśmy. Tutaj właśnie ten przechodzimy. Tu jest następny i ten przeszedłem i już tego nie przechodziłem i nie wiem, czy tu jest tak mało etapów, czy może później jakieś się odkryją, bo tutaj na dole jeszcze mamy trzy. Nie wiem, zobaczymy. Ale dobra, umiejętności tego pana. Chodzenie po ścianach, po suficie, po ogólnie po wszystkim. Spacją się odklejamy. Czyli tak jakbyśmy skakali. I hop. Musimy uważać, jak chodzimy. No i dobra, ten pan, jak widzimy, nie może być w świetle, czyli to jest, co jak mówiłem, pan Shadow. I teraz tak, R B to jest Shift. Jak widzimy, lampa się wyłączyła i możemy przejść dalej. Jest fajnie przemyślane, ale naj-, najlepsze jest tutaj, nie? Właśnie musimy się chować przed światłem. Teraz chodzimy na dół. I idziemy dalej. Ty, no, no, no. A! Kurde, bym się przypalił. Oczywiście wpadniemy do lawy, od razu giniemy, to nie ma żadnej reguły. Tu musimy zejść. Ups. Teraz czekamy na windę. I okej. I jesteśmy. No jedź. Jak widzimy, musimy trochę się tutaj nagimnastykować, że tak powiem. Ja już wiem mniej więcej, jak przejść ten kawałek. Chwila, chwila, co ja tu zrobiłem nie tak. Wiem, jak przejść, tak. Tylko że nie przeszedłem za pierwszym razem. <clears throat> Aha, chwila, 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 przesuń się. Tak. Tak powinno być. Teraz tu. I idziemy do góry. No i dobra, i to jest koniec etapu drugiego. Więcej nie będę wam spoilerował, co się znajduje. O, tutaj mamy dwie postacie ukazane.
Jak widzimy, coś się tutaj kaszani. Może dlatego, że mam odpaloną gierkę w okienku. Ale dobra, to było takie krótka zapowiedź, nie wiem, krótkie pokazanie gry, taki, taka, no może nie recenzja. Prezentacja, o, tego słowa mi zabrakło. Jest to mała prezentacja małej gierki, perełki darmowej. Ym. Zachęcam Was do pobrania sobie, oczywiście link dam w opisie. Jest ta, ta gra jest darmowa, tak więc nie ma żadnych problemów. Bodajże można ją ściągnąć nawet z oficjalnej strony producenta. To jeszcze tam, jak wejdziecie w ten link, to zobaczycie. Nie ma żadnych problemów z tą grą, wystarczy ją wypakować i można już grać. No i co? I to było to wszystko. Nie będę przyciągał, bo te materiały mają być w zasadzie krótkie. Gra, tylko wam powiem, że zajmuje... Mm, gra zajmuje sto... Gra zajmuje sto pięćdziesiąt jeden mega, tak więc nie jest to duża waga. Można się fajnie powiedzieć, ma specyficzny klimat, specyficzną mechanikę gry, co ją na pewno odróżnia od innych takich mniejszych gierek. I dobra, to by było na tyle. Oczywiście jeszcze raz się powtórzę, zachęcam do pobrania, sprawdzeniu, sprawdzenie samemu tej produkcji i na tym byśmy skończyli. Tak więc trzymajcie się, pa pa.